Dzień dobry, nazywam się Tomasz Desko, jesteśmy w Poznaniu, w firmie Grupa mo, której jestem szefem i właścicielem. Firma zajmuje się wyposażeniem wnętrz i ma salony mniej więcej w połowie Polski. Mogę powiedzieć z dumą, że jestem katolickim przedsiębiorcą. Dla mnie te wartości stały się niesłychanie ważne. Oczywiście nie było tak przez cały czas. A był moment, kiedy na pewno byłem dalej od Pana Boga, szczególnie jeśli chodzi o hierarchię wartości. A wydawało mi się zawsze, że firma musi być na pierwszym miejscu, to jest najważniejsze, z firmy żyję, utrzymuję rodzinę, zapewniam jej bezpieczeństwo. No i tak mocno się poświęciłem tej pracy, że mało się to nie skończyło tragedią. Dopiero po trudnych różnych doświadczeniach zrozumiałem, że niesłychanie ważna jest hierarchia wartości. Bardzo fajnie zostało to uporządkowane, było to dla mnie takie olśnienie, będąc już dojrzałym facetem, kiedy byłem po raz pierwszy na konferencji talentu. Bóg, rodzina, firma, hojność. To jest ta właściwa hierarchia wartości. Na pierwszym miejscu Pan Bóg, na drugim rodzina, na trzecim firma, a na czwartym hojność, czyli dzielenie się sobą i tym, co mam z innymi. Jakiekolwiek zamieszanie w tej hierarchii może prowadzić do strasznych tragedii. Kiedy firmę stawiamy na pierwszym miejscu, nie ma Pana Boga na pierwszym miejscu. A jeśli firma jest przed rodziną, dzieje się strasznie źle. To jest oczywiście moje doświadczenie, każdy może mieć swoje spojrzenie na to, ale mi wiele lat zajęło, zanim zdałem sobie sprawę, że jeśli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, o czym znamy to powiedzenie, to wszystko jest na właściwym miejscu, ale później co dalej? Bo jeśli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, a firmę postawimy na drugim, a nie rodzinę, również według mnie nie jest to właściwa hierarchia i to często się zdarza nam przedsiębiorcom, że stawiamy firmę tak wysoko, że zapominamy o rodzinie i konsekwencje tego mogą być straszne z rozwodami i innymi tragediami włącznie. Natomiast kiedy zdałem sobie sprawę, że najpierw Pan Bóg, później rodzina, a później firma, wszystko zaczęło się układać inaczej, firma funkcjonuje lepiej, ja jestem szczęśliwym człowiekiem, szczęśliwym ojcem i małżonkiem. A mogę powiedzieć, że przedtem tak nie było. Zachorowywałem się, pracowałem od rana do nocy, firma była na pierwszym miejscu i nie czułem ani szczęścia, ani satysfakcji. No już nie wspomnę o tym, że gdzieś byłem daleko od Pana Boga. Więc ta, jeszcze raz powtórzę, ta dla mnie taka życiowa prawda. Najpierw Bóg, później rodzina, później firma, a dopiero później dzielenie się dobrem. Czyli też ten taki ordo caritatis, że najpierw stawiamy rodzinę, a dopiero innych. Nie możemy dzielić się i zbawiać świata, jeśli nie dbamy o własną rodzinę, nie zadbamy o własną firmę, a dopiero później, jak to mamy, że tak powiem, uporządkowane, możemy pomagać innym. Znów, jeśli zaburzymy ten Tę hierarchię, może być źle. Także jestem szczęśliwym ojcem i szczęśliwym szefem, bo praca sprawia mi wielką, wielką radość od momentu, kiedy zrozumiałem, co jest najważniejsze. Mało tego, wydaje mi się, że jestem skuteczniejszym szefem, kiedy rodzinę stawiam na pierwszym miejscu, bo to przecież dla niej pracuję, a nie, że firma jest najważniejsza. Także tyle z takich moich bardzo ogólnych przemyśleń mojego systemu wartości. Jestem szczęśliwy i dumny z tego, że jestem katolikiem. Daje mi to wielką satysfakcję, wielką radość i wielką siłę do tego, żeby codziennie wstawać, walczyć w pracy, walczyć w tym pozytywnym słowa znaczeniu, tworzyć. Także jestem bardzo wdzięczny Panu Bogu za to wszystko i że pomógł mi uporządkować, <laughs> kiedy już parę siwych włosów na głowie miałem, pomógł mi uporządkować ten system wartości. Moja firma, zmieniłem jej nazwę kilka lat temu, nazywa się w tej chwili MO, Grupa MO. MO. Dlaczego MO? Wiele osób się tam MO. No, dlatego, że jest to moje motto życiowe. Amerykanie mówią yes you can, a ja mówię możesz, możesz. I to się bardzo też wpisuje w mój system wartości. Wierzę w to, że jeśli człowiek chce, to może. Jak Pan Bóg jeszcze mu pomaga w tym wszystkim, no to może osiągnąć bardzo wiele. Ale musi, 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 musi chcieć oczywiście. Wspominałem, że tym czwartym elementem tego systemu wartości jest hojność, czyli dzielenie się. Ja dzielę się na gruncie zawodowym pięknem, pięknem rzeczy, pięknem przedmiotów, pięknem współpracy z ludźmi, bo tym się zajmuje tutaj firma, ale również staram się dzielić tym, co udało mi się zbudować. I miałem taką historię, że wiele, wiele lat temu byłem dość sfrustrowany, kiedy dostawałem kolejne prośby o wsparcie, o pomoc. Już nawet prosiłem moją sekretarkę, żeby nie przynosiła mi więcej, bo nie byłem w stanie odmawiać. Było to dla mnie bardzo przykre i zastanawiałem się, co mogę zrobić, żeby pomagać więcej. Wpadłem wtedy na pomysł stworzenia w Polsce pierwszego w Polsce stanowiska pośrednika dobra, czyli człowieka, który pomógł mi zarządzać tym, co mam i dzielić się tym z innymi. W wielkim skrócie, jest wielu potrzebujących i wiele tematów, którym warto pomagać. Z drugiej strony są wielkie zasoby w firmie. Zasoby rozumiane przez ludzi, całe zaplecze, samochody, działy marketingu, kontakty biznesowe itd., itd. I można je wykorzystywać do czynienia dobra. Znów w wielkim skrócie, kiedy stworzyłem takie stanowisko i osoba w moim imieniu przez bardzo wiele godzin dziennie, właściwie ponad etat dziennie kontaktuje się z potrzebującymi i rozwiązuje ich problemy dzięki zasobom, które są w firmie. Efektywność tego, bo mierzę to oczywiście jako przedsiębiorca, mierzę stopę zwrotu, czyli słynne return on investment, I okazuje się, że pieniądze zainwestowane w pośrednika dobra, które oczywiście ja finansuję ten cały etat, daję samochód, wszystkie niezbędne narzędzia do pracy, okazuje się, że ta osoba wytwarza dobra znacznie więcej niż kosztuje w wielkim uproszczeniu, nie licząc oczywiście dobra, które jest niepoliczalne, no bo jak liczyć niektóre typy działalności charytatywnej. W związku z tym model sprawdza się i nasz pośrednik dobra pomaga. Ja pomaga bardzo skutecznie, ja jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, bo tak naprawdę te pomaganie innym, te dzielenie się jest dla mnie tak samo ważne jak prowadzenie biznesu, a nawet nie wiem, czy nie ważniejsze, bo to stąd czerpię siłę, stąd czerpię radość, no i też czuję się taki odpowiedzialny, że skoro dużo mi dano, to dużo się ode mnie wymagać będzie, stąd dzielę się tym, co mam i nie jest to już tylko takie zwykłe, chociaż też bardzo szlachetne dzielenie się w postaci dziesięciny na przykład, ale staram się robić jeszcze więcej na rzecz innych ludzi i zapewniam, że nic nie daje tak wielkiej radości jak dzielenie się, kiedy pośrednik dobra przychodzi i zdaje mi relację z tego, co udało się zrobić w ostatnim miesiącu. No, nieraz muszę wyciągnąć chusteczkę, bo się wzruszam słuchając, ile dobra zostało wytworzone dzięki pracy tego wspaniałego, wspaniałego człowieka, którego za chwilę będziecie mogli posłuchać i poznać osobiście. Jesteśmy z powrotem, tak jak obiecałem, w towarzystwie pośrednika dobra, pani Marysi, która już od kilku lat zajmuje się tym, czy zajmuje się pomaganiem ludziom. Bardzo proszę, powiedz nam, Marysiu, o tym, co robisz, jak to wygląda w naszej firmie.
Dzień dobry. Dzięki temu pomysłowi rzeczywiście zajmuję się tym pomaganiem profesjonalnie. Takie było założenie nasze, żeby móc wycisnąć z możliwości firmy i ze środowiska wszystko co najlepsze, jak cytrynę, po to, żeby móc pomagać to dobro mnożyć. W jaki sposób pomagamy? Można to podzielić w zasadzie na takie dwa filary. W jednym z nich objęliśmy patronatem organizację pozarządową, stowarzyszenie, które pomaga osobom z niepełnosprawnościami. I tutaj ta nasza pomoc jest bardziej dogłębna, bardziej kompleksowa. Po prostu tak roztoczyliśmy taki parasol nad tą organizacją, żeby pomóc jej strategicznie lepiej działać. A misję już pozostawiamy tej organizacji, bo te miejsca wiedzą jak najlepiej, jak pomagać. Drugi filar to jest takie pomaganie doraźne organizacjom czy inicjatywom, które potrzebują tej pomocy. I tu może być zarówno pomoc w postaci wiedzy, czy w postaci jakiejś przestrzeni biurowej, może być to również pomoc w postaci darowizn. I ustaliliśmy sobie zasady, które bardziej bazują na filantropii niż na społecznej odpowiedzialności biznesu. Ten wybór był dość prosty. Społeczna odpowiedzialność biznesu charakteryzuje się tym, że jednak ta działalność Ku dobru, ta pożyteczna działalność musi się w jakiś sposób bilansować i przynosić korzyść wymierną firmie. Co oczywiście ma swoje uzasadnienie ekonomiczne w działaniu biznesu. Natomiast my postawiliśmy akcent nieco w innym miejscu, postawiliśmy ten akcent na filantropię z tego powodu, że ważne jest dla nas robienie. Mówienie o tym, <laughs> może to dzisiejsze spotkanie jest lekkim zaprzeczeniem tego, ale mówienie o tym jest dla nas drugorzędne. Nie szukamy ekwiwalentu korzyści w tym pomaganiu, po prostu chodzi o to, żeby robić dobrą pracę w tym temacie. Jeśli chodzi o zaangażowanie zespołu, ja jako pośrednik dobra mam stanowisko jednoosobowe, natomiast to wcale tak nie jest, że można wszystko robić wyłącznie dwoma rękoma. Potrzebuję wsparcia i tym wsparciem, ogromnym wsparciem są dla mnie współpracownicy, pracownicy naszej firmy, którzy wiedzą, czym się zajmuję. Nie zawsze szczegółowo, ale nigdy nie odmówili mi pomocy, nigdy nie odmówili współpracy i nie byłoby tego działania na rzecz dobra, gdyby nie praca zespołowa. Także to też jest sport drużynowy. Moja praca też w dużej mierze opiera się na fundraisingu i to jest tak, że niby fundraiser to jest żagiel samotny, ale nie ma pracy fundraisera bez pracy zaplecza. Także to jest bardzo istotna cecha zarówno pracy pośrednika dobra, jak i pracy fundraisera, czyli osoby, która pozyskuje pieniądze i zasoby dla realizacji misji społecznej.
Ja mogę powiedzieć, że nie tylko ja jestem dumny z tego, co robi pani Marysia, ale również zespół. Zespół jest bardzo szczęśliwy, cieszy się z tych sukcesów, z tego, co robi Marysia i bardzo, bardzo chętnie ją wspomaga i to i prywatnie, i w trakcie godzin pracy, w bardzo różnych wymiarach, więc stworzyliśmy zespół ludzi, którzy pomagają innym. To jest wpisane w DNA naszej firmy, że my mamy służyć, innym, dzielić się. I to, co już mówiłem we poprzednim wejściu, daje nam to wielką radość. Ja zawsze zazdroszczę pani Marysi, że chętnie bym pracował na jej stanowisku, bo kiedy opowiada mi o tym, o tej radości, kiedy przekazuje różne dobra i kiedy widzi tych szczęśliwych ludzi, często nieszczęśliwych, ale czy w trudnej sytuacji, ale cieszących się, że ktoś wyciągnął do nich rękę, no, dotyka tego z jednej strony tych różnych tragedii, tego różnego bólu, różnych problemów, ale z drugiej strony widzi wdzięczność i radość ludzi, którym pomogła i myślę, że to jest chyba najlepsza nagroda za tą pracę, bo tak z tego, co mi pani zawsze opowiada, to jest to, że nieraz łzy w oczach Z tej wdzięczności ludzi, którym się pomogło, tak?
Tak, to na pewno to jest taka wartość dodana, której nie da się przełożyć na żadne liczby, ale też trochę powód do zakłopotania czasami, bo to jest jednak, traktujemy to jako oczywistość u nas i jest to praca, jest to misja do wykonania i taka wdzięczność jest ogromnie miła, ale to najważniejsze jest poczucie, że to jest skuteczne, że to przynosi.
Ale to też motywuje, prawda? To też motywuje nas, bo kiedy widzimy, że osiągamy założone cele, a wszystko sobie bardzo dokładnie jako przedsiębiorcy planujemy, wyliczamy, rozliczamy, to chodzi o to, żeby być po prostu efektywnym.
Tak, oczywiście, oczywiście. Mhm.
No, bycie przedsiębiorcą też nas zobowiązuje do tego, żeby robić to wszystko profesjonalnie, jak najlepiej się tylko da i staramy się to robić właśnie w ten sposób.
Tak. Ale to jest takie ciekawa natura tego stanowiska, ponieważ to planowanie i to weryfikowanie gdzieś tam swoich działań jak najbardziej jest, bo no, dlatego to stanowisko jest w samym centrum biznesu, a nie na przykład trzeciego sektora, organizacji pozarządowej, więc czerpiemy z tej wiedzy i z tego know-how biznesowego, ale nadal pozostajemy w tej sferze dużej wrażliwości na potrzeby otoczenia i tych osób, które się do nas zgłaszają, tych organizacji. I jest to wymagające. Wspomniał pan prezes o zespole, o tym, że chętnie też reagują na różne inicjatywy, ale trzeba to podwójnie docenić, ponieważ my nie mamy procedur. Mamy plan, mamy założenia, ale do każdej inicjatywy podchodzimy jakby indywidualnie, sprawdzamy nasze możliwości, czy jesteśmy w stanie pomóc, czy nie. I to wymaga czasu, to wymaga poświęcenia uwagi i tutaj i kreatywności też mi się wydaje, że w tym kierunku. I tu czerpiemy też właśnie bardzo mocno z możliwości, umiejętności, zasobów naszego zespołu i naszej firmy.
No niech pani też powie, bo my kiedyś mieliśmy dylemat, czy w ogóle opowiadać o tym, co robimy, dopóki jeden z moich przyjaciół, też zresztą poznany na talencie, powiedział mi: Tomek, ale jeśli nie będziesz o tym mówił, to to nie będzie szło w świat. Jeśli nie będzie szło w świat, to być może inni nie skorzystają z twoich doświadczeń. I proszę powiedzieć, czy są jeszcze pośrednicy dobra w Polsce? Czy tą inicjatywę udało się gdzieś zaszczepić?
Udało się zaszczepić, tak, już wdrażaliśmy. Mieliśmy takie przykłady, gdzie przedsiębiorcy chcieli, jakby zapragnęli mieć też to stanowisko u siebie w firmie. To się udawało, to się udawało i trwa nadal. Co ciekawe, każda firma jest zupełnie inna i przedsiębiorcy, którzy tworzą firmy, też mają inne podejście do sprawy, więc zawsze jest ten filtr jakby indywidualnego podejścia do biznesu, ale w pośredniku dobra ważny jest zawsze rdzeń. My się tym rdzeniem dzielimy. To są te zasady oparte właśnie przede wszystkim na filantropii. Dzielimy się po to, żeby to przyniosło jakiś owoc, to jest jakieś zasianie ziarna, a co z tego wyrośnie, już wiele zależy od tego, kto pielęgnuje ten ogród, więc to już też zostawiamy w gestii firm, ale bardzo chętnie się tym dzielimy, bo widzimy, że to po prostu jest dobre i że to przynosi dobre, dobre owoce.
Dziękuję.
Dziękuję.